Bo było wiadomo, że ktoś jedzie do domu, albo mistrz Europy, albo mistrz świata. I myślę, że po drugiej piątce widać było tę stawkę, bo wydaje mi się, że pierwsza piątka, ona wyszła w mecz znakomicie. Ona realizowała wszystko, była spokojna, cierpliwa, zaczęła ten mecz na swoich warunkach.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i ETF-y bez prowizji w XTB.
Janusz, idziemy, musimy porozmawiać z bohaterami. Panie kapitanie! Ale meczyk, gratulacje wielkie.
Zaczął się turniej, no co? Co tu dużo mówić, tak.
Zaczął się turniej, mówiliśmy, że najtrudniejsze spotkanie i to było widać.
Wiadomo, no zaczęła się faza pucharowa, tutaj już żadna drużyna nie ma nic do stracenia, bo trzeba te spotkanie wygrać. Było trochę nerwówki, ale pokazaliśmy charakter i to jest najważniejsze.
Powiedz mi, ile razy serce drżało w pierwszej połowie, jak był VAR?
No trochę drżało, no bo to różne są decyzje, tak? Gdzieś jakiś niefortunny rzut karny i przegrywamy 1-0. Równie dobrze mógł być karny w naszą stronę, no niestety tak nie było, no ale najważniejsze, że się podnieśliśmy, pokazaliśmy charakter. Zwycięstwo, gramy dalej, to jest najważniejsze.
Oman, a bo zdjęcie, to poczekaj, idź do zdjęcia. Słuchajcie, jest pamiątkowe zdjęcie z kibicami, jak zawsze, po każdym spotkaniu reprezentacji Polski socca, ale słuchajcie, my mamy jeszcze coś innego, coś bardzo istotnego, bo musimy przejąć Norberta Jaszczaka. Mamy centymetr, robimy pomiary, chodźcie. Norbert!
Mierzymy?
Dawaj. Pamiętacie wczoraj w nocy powiedzieliśmy, wygrywamy z Omanem, robimy pomiary.
Tak.
Michał, trzymaj.
To mierzymy, nie?
Dawaj. Dawaj. Zobaczcie. Ile tu mamy. Ile? Gdzie jest najszerzej? Tu chyba, nie? Żebym dobrze złapał.
Komisyjnie.
7 dyszek.
Do stówy brakuje, nie?
Solidnie. Dawaj bicek, bicek, bicek.
A to bicek tak czy tak?
Nie no, napnij. Także wiesz, solidnie. Zaraz się okaże, że szerzej niż udo.
Nie, tydzień nie trenowałem, nie?
<laughs> 4 dychy.
Jest dobrze.
Dobrze wygląda.
Bardzo ciężki mecz, straciliśmy pierwszą bramkę. To jest taki sport, taka dyscyplina, że jak stracimy pierwszą bramkę, to będzie mega ciężko, nie? No i było, cofnęli się, sędziowie też nie do końca, kurczę, widzę, 5 razy VAR był, nie doliczył w pierwszej połowie prawie nic.
No.
Ale też takie mecze są potrzebne, też nas budują, więc super.
Czyli trochę się nic nie zmieniło, sędziowie dalej byli z Omanem.
Tak, troszkę tak, chcieli ich przepchać, no niestety się nie udało.
A, schodzimy. Schodzimy, zobaczcie, jest już reprezent... A, bo to moi grają, Rumunia, tak? Tak, dobrze mówię.
Słuchaj, Norbert, mówisz o sędziach, natomiast no to serce na pewno parę razy drżało w pierwszej połowie.
Tak, no powiem ci, że bardzo ciężki mecz. Oman się postawił, bardzo trudne warunki. To bardzo dobrze, bo nas tylko tutaj kształtuje i mówi, że nie będzie łatwo. Jak chcemy wygrać Mistrzostwa Świata, to musimy takie mecze wygrywać, no i wygraliśmy.
Widzieliśmy też ta pierwsza połowa, ona trochę tak wyglądała, że ani my nie chcieliśmy stracić bramki, bo nawet Klaudiusz Hirsch mówił tuż przed tym spotkaniem do was obrona, bądźmy kompaktowi, bo wiemy właśnie z czym się je tutaj strata bramki.
No tak, no trener od nas wymaga mega pracy w obronie. No straciliśmy bramkę w sumie, można powiedzieć, po rzucie karnym, nie? Czy był karny, czy nie, no nie oglądaliśmy tego, będziemy to na pewno analizować.
Nie czuliście chyba też jakiejś bardzo dużej przewagi Omanu, bo ja bym powiedział odwrotnie, że to my przeważaliśmy w pierwszej połowie.
Nie no, byliśmy dużo lepszą drużyną, dużo więcej sytuacji mieliśmy, tylko brakowało tego ostatniego uderzenia, ostatniego wykończenia i tyle. Oman nam zagroził, mówię, z karnego, kładli się, grali na czas, prowokowali i tylko tyle.
Norbert, dzięki wielkie, powodzenia.
Jedziemy dalej.
Teraz trafiamy albo na Czechów, albo na Australijczyków.
Tak. Dawać obu naraz, niech sobie wybiorą najlepszą szóstkę spośród siebie i tak damy radę. Wiesz co, Adaś, ja bym złapał Zariego za tą bramkę na 2-1, nie?
I idziemy. Tak? No to idziemy.
Debiutant.
O, zobaczcie! Pucha! Pucha, co ty tu robisz?
Pucha mi nie odpisał na Instagramie, oznaczyłem go i nie zareagował. Bardzo mi przykro z tego powodu.
A, tam.
Polonia dos, Oman.
Polonia.
Uno. Polonia. Polonia campeón. Gracias. Czy sprawdzasz w necie swoją brameczkę przepiękną?
Sprawdzam wiadomości akurat od chłopaków.
Nie strzelasz tutaj brzydkich bramek, tylko po prostu z dystansu, takie doładowanie. Zero z jakiejś tremy debiutanta, tylko po prostu wziąłeś i strzeliłeś na 2-1.
Tak, dokładnie. Bardzo ważna bramka. No, zrobiłem to, co umiem najlepiej. Zejść do środka, uderzyć. Więc udało się już strzelić kolejną bramkę. Mam nadzieję, że następny mecz troszkę lepiej się potoczy, bo delikatna nerwowość wpłynęła. Aż nie wiem, czy był karny, czy nie. No to już trzeba zweryfikować. Ale mam nadzieję, że następny mecz będzie dużo lepszy w naszym wykonaniu.
Ten karny w najgorszym momencie do szatni. Co sobie powiedzieliście w przerwie? Co powiedział do was trener, bo nie podsłuchiwaliśmy.
Przede wszystkim no, to była jeszcze cała druga połowa, więc 20 minut to jest bardzo dużo. Nie ma co zwieszać głów, no i trzeba było jak najszybciej odrobić. Nie dobrze, że Demi w miarę szybko strzelił. Udało się na dwa i nic, tylko się cieszyć.
Powiedz jeszcze, ciężko było wejść, wbić do tej drużyny, jesteś tutaj debiutantem, ale wyglądasz, jakbyś grał z nimi, to już trzeci turniej co najmniej.
No, Mam bardzo dużą pewność siebie, dosyć łatwo.
Słuchaj, czy kiedykolwiek w życiu myślałeś, że twojego gola skomentuje ten pan?
Dziękuję bardzo.
<laughs>
No, nie myślałem, ale bardzo się cieszę. No, jedno z wielkich spełnień marzeń na pewno. A słyszałem, jak strzeliłem Zaręba gol, więc no troszkę ciarki miałem, troszkę ciarki miałem.
Na dole było słychać? A? Czyli graliście z komentarzem.
Było słychać, było słychać.
Nie, no powiem wam, że fajny mecz, w ogóle fajny mecz, taki na tempie, dramaturgia dobra.
Dramaturgia.
Znaczy ja miałem takie wrażenie, że my w 70-80% mamy ten mecz pod kontrolą. Troszkę się dwa razy źle ustawiliśmy w pierwszej połowie, daliśmy im szansę na te dwie akcje, które były warowane, że tak się wyrażę. Natomiast no, my mieliśmy zdecydowanie więcej argumentów. No przecież oni to tak naprawdę ich wyprowadzenie piłki od własnej bramki to w stosunku do nas to amatorka. No my ich deklasowaliśmy w tym elemencie. Natomiast widać, że tak, wyszkoleni, zacięci, świadomi jakby swojej wartości. No bo jak jesteś mistrzem świata, to musisz w siebie wierzyć, ale to się zabawiłeś przy tej bramce. No naprawdę, to wiesz, to była przyjemność i ja mówię, no fajnie jedziemy dalej.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Wydaje się, że przynajmniej w teorii w ćwierćfinale powinno być łatwiej niż w 1/8, ale w teorii.
W teorii, w teorii.
W teorii w półfinale nie będzie źle.
No mam nadzieję, że następny będzie dużo lepszy w naszym wykonaniu. Wiadomo, trochę nerwowości, szkoda tego karnego. Nie wiem, czy był, czy nie.
Dla mnie nie było. Dla mnie nie było. Dla mnie to jest ewidentnie pomyłka sędziego. Tam podobno sędziowie argumentowali, że polski zawodnik pchał Omańczyka. Mi się wydaje, że on walcząc o piłkę w polu karnym fauluje naszego zawodnika. To było moje spostrzeżenie. Natomiast ja nie wiem, czy Oman płaci za produkcję z tej imprezy, bo nie dali nam żadnej powtórki. <laughs>
Ogólnie nie dali nam też, wydaje mi się, rzutu karnego, który był na...
Tak. Był dwa razy, stałem tuż obok, on obiema rękami tam popychał i miał nogę na Achillesie.
Nawet powtórki bramki nie było chyba.
Tak, tak. Wydaje mi się, że i tak powinien być dla nas w pierwszej połowie rzut karny, ale no, sędziowie nie pomagają, ale no trzeba to inaczej jakoś zweryfikować.
Więc zobacz, nagrałem twojego gola tutaj za linią boczną. O, tak to wyglądało. Jeb! Ua, ta piłka po prostu...
Ale trener stracił ze 3 kilo, bo z nim zamieniłem kilka słów, także wiesz, mówi, wyczerpaliśmy wszystkie limity.
Można jeszcze raz?
Powiem ci, trenera nagrywałem, zrobimy taką rolkę z tego, jak żył, jak krzyczał przy linii bocznej.
A trenera miałeś już do wywiadu?
Nie, właśnie chcę go zawołać, bo dopiero przyszedł, wiesz.
Dobry dystans.
Panie trenerze!
Po krótkim, położył się.
No to słuchaj, wielkie, wielkie gratulacje.
Możemy?
Kolejnych goli, czekamy na kolejne gole. Dzięki.
Trzymaj się.
Idziemy do coacha.
Panie trenerze, nerwy,
Ale w ogóle możemy, głos jest?
Nie no jest.
nerwy, nerwy, czy pełna kontrola nawet przy 0-1 do przerwy?
Trochę było. No nie, no przy 0-1 do przerwy to byłem w miarę jeszcze okej, ale były momenty, gdzie niestety ja już mówiłem, rozmawiałem z Matejem, rozmawialiśmy, że no, liczba błędów, które nam się dzisiaj przytrafiła, to możemy tak 3 lata zebrać nasze ostatnie i naprawdę w jednym meczu dużo, dużo tych błędów było, ale Ja jestem takim człowiekiem, że tak jak mówię, już wczoraj tak jak mówiłem, będę szukał pozytywów. To był trudny bardzo przeciwnik, trudny mecz i my ten mecz podnieśliśmy, także chwała chłopakom za to, że takim stylu potrafimy wygrywać również. Wygrywać, przepychać takie mecze, przepchnęliśmy go dzisiaj. Czuliśmy tą pewnie presję trochę, ale ostateczny wynik
Czy to był mały, mały finał?
Trudno powiedzieć, teraz już w tej fazie to już właściwie każdy mecz jest finałem dla nas i ja wiem, że moi zawodnicy uwielbiają te mecze play-off, właśnie te mecze, gdzie przegrywający odpada i wiem, że oni to już teraz poczuli krew i wierzę w to, że no już każdy kolejny będzie okej. Natomiast każdy mecz jest finałem.
Ja myślę, że trener, wiesz, no trener zawsze szuka detali i jest trochę krytyczny. Ja powiem tak, po pierwsze myślę, że kto dzisiaj po raz pierwszy włączył mecz socca, to się mógł zakochać. Bo mecz był zacięty, mecz był na tempie, mecz był bliski. Znaczy dla mnie on nie był tak bliski, jak bliski był wynik, bo wydaje mi się, że byliśmy zespołem zdecydowanie lepszym w wielu aspektach. Na przykład wyprowadzenie piłki, to uważam, że mamy 5 poziomów na wyższym poziomie niż reprezentacja Omanu. Tam to widać zadziorność, widać wyszkolenie indywidualne, świadomość, byliśmy mistrzami świata, to wszystko pomaga. To był mecz moim zdaniem też ważny jakby w kwestii kontroli emocji, bo było wiadomo, że ktoś jedzie do domu, albo mistrz Europy, albo mistrz świata. I myślę, że po drugiej piątce widać było tę stawkę, bo wydaje mi się, że pierwsza piątka, ona wyszła w mecz znakomicie. Ona realizowała wszystko, była spokojna, cierpliwa, zaczęła ten mecz na swoich warunkach.
No tak, trochę takie déjà vu z meczu z Argentyną, gdzie też zaczynamy bardzo, bardzo mocno i tracimy bramkę. No wiadomo, to jest pewnie też trochę tak, ja trochę też pomieszałem ze składem, myślałem, że troszeczkę tą intensywnością ich stłamsimy pod ich bramką. Okazało się, że no potrafią wyprowadzać piłkę, są dobrze wyszkoleni i radzili sobie z tym naszym pressingiem. Wiadomo, kilka razy bramkarz tam od nich odpalił piłę za naszą bramkę, ale z kilku sytuacji wyszli całkiem, całkiem nieźle. Potrafili z piłką nas trochę o te kilkanaście metrów zepchnąć. Stąd ten pressing też nie był taki. Długo też, tak jak mówiłem o tym usypianiu ich, nie? No oni grali w sensie zabijali trochę mecz, nie? Tempo, zabijali trochę tempo momentami, mając piłkę 3 na 0.
Ale to jest drużyna, która jednak się umie karmić błędami. Tam się raz źle ustawisz i od razu cię mogą skontrować. Ja zapytam inaczej, z punktu widzenia trenera, który element taktyczny został wypełniony w 100% albo nawet lepiej niż się trener spodziewał, a co dzisiaj w oczach trenera jakby szwankowało, nie było do końca tak, jak sobie trener wyobrażał?
Ja myślę, że w drugiej połowie na pewno, zresztą po bramkach to było widać, poprawiliśmy finalizację, tak? Mówiliśmy sobie, no my nie możemy tyle siły wkładać w strzały, my musimy mierzyć, musimy Dołów przede wszystkim. Dwie przepiękne bramki, gdzie Zari łamie do środka, uderza, gdzie bramkarz już traci równowagę, uderza po krótkim. Znakomite, ale ono nie było super, super mocne. Ono było bardzo precyzyjne. Dębi to samo. Właściwie w bocznym słupeczku. Więcej precyzji, więcej spokoju. Jeszcze mi brakuje takiego opanowania przy ostatnim podaniu, bo myślę, że były sytuacje w przewadze liczebnej pod bramką 2 na 1, 3 na 2 pod polem karnym, gdzie no brakowało takiego jeszcze spokoju, opanowania w ostatnim
Co dało dzisiaj super satysfakcję? Który element?
Ja myślę to, że <laughs> mimo wszystko ta wiara w zwycięstwo. Jednak my cały czas atakowaliśmy, tak? Nawet przy 2-1 kontrolowaliśmy sytuację, ale jak nadarzyła się opcja troszeczkę przestrzeni, szliśmy po kolejną bramkę. My chcieliśmy zamknąć ten mecz. Nie udało się strzelić tej trzeciej, bo wydaje mi się, że ta trzecia już by załatwiła temat. No ale takie są mecze na mistrzostwach. Musimy się do tego przyzwyczaić. To dopiero początek emocji.
Panie trenerze, jutro 19:10, ćwierćfinał. Albo Czechy, albo Australia.
Czyli pierwsza 10.
Czekaj, 19:10.
Ale tu meksykańskiego.
No, a myślisz, że ci co nas oglądają?
A, no tak, sorry.
<laughs> Do 6 umiecie dodawać, także.
Chodzi mi o to, czy Czechy, czy Australia, czy choćby sobie zebrali się i wyłonili najlepszą z siebie, z tych dwóch drużyn szóstkę i tak dajemy radę.
No oczywiście, no, gramy o zwycięstwo, gramy o awans. Przyjechaliśmy tutaj w jednym celu i myślę, że kibice o tym wiedzą. Na każdym turnieju gramy o to, aby sięgnąć po Puchar Świata, a także kibicujcie biało-czerwonym jutro o pierwszej. 10, tak?
Trenerze, to inaczej.
Pierwsza 10, dobrze.
Jakiego kalibru to są rywale? Czym się charakteryzują?
Powiem szczerze, że nie znamy ani Czechów, ani Australijczyków.
Kanał Sportowy czy telewizja Polska?
Mamy właściwie...
Czyli Przemek Mamczak ma dużo roboty teraz.
No myślę, że tak.
Wracacie i siada.
Zostaniemy za chwilę na meczu, przeanalizujemy wszystkie mecze Czechów lub reprezentantów Australii i będziemy myśleć, jak się tam dobrać im do skóry.
Nie, no myślę, że jednak 99% Czesi. Ja bym zrobił teraz takie wytnij wklej z odprawy świętej pamięci Janusza Wójcika. Jak Polska grała z nimi w Warszawie i wtedy byli wicemistrzami Europy, to wszedł na odprawę i powiedział: panowie, za lentilki, za złote bażanty, co nam nie chcieli wpuszczać na granicy, za te dezodoranty 8 razy 4. <laughs> I podziałało, wygraliśmy wtedy 2-1 z wicemistrzami Europy.
Muszę zapamiętać, dobrze.
Nie, co, współczesna młodzież nie wie, co to lentilki.
Nie wiedzą, nie wiedzą.
A złote bażanty będą wiedzieć. <laughs>
To już mogą kojarzyć, no, niestety.
Ale sobie kupują wietrze.
Panie
Słuchajcie,
Gratulacje.
trenerze, wczoraj grzeczni byliśmy, ale może dzisiaj my, wy nie,
nie, też, słuchaj.
Ja powiem tak, my dotrzymaliśmy słowa, wy wczoraj słyszałem, że tak
też grzecznie? A my nie
Nie,
nie do
dotrzymaliśmy, bo nie
my...
końca?
wyszliśmy.
No właśnie.
Pokój.
Una cerveza modelo i tyle.
My w pracy tu jesteśmy.
Okej.
Nie, słuchaj,
Nie, spokojnie.
Słuchajcie.
jak idzie na spokojnie, to trzeba na spokojnie, po medal.
Dokładnie tak.
Gratulacje jeszcze.
Trenerze, gratulacje wielkie.
Tak, a wy zobaczcie i pan, panie trenerze, jakich macie kibiców. Kibice przyjechali, uwaga, z Texas, USA, specjalnie dla was na socca.
50 urodziny! Dallas, Texas!
A to jest dzięki wam tak naprawdę.
Naprawdę?
Tak.
Mieli bliżej niż my.
Dzięki wam.
I będą może będą mieli kadrę tę pierwszą jeszcze na mundialu.
No właśnie, słyszeliście, że...
Inaczej. Ja jestem przeziębiony, ale my gramy szóstkami u siebie w Dallas. Także nie wiem, czy mielibyście szansę. Sorry, z naszą szóstką.
Słuchaj, śmiała teza.
Nie śmiała, tylko bardzo odważna.
Słuchajcie, powiedzcie co innego. Mnie bardzo interesuje, bo dzisiaj rozmawialiśmy o pogodzie, jak Polska będzie grać w czerwcu. Ile jest stopni w Teksasie?
Ale nie, okej, słuchaj, jest wszystko okej, tylko nie ma humitu. Nie ma humitu, masz klimatyzację. 100 tysięcy ludzi na stadionie.
Klimatyzacja na stadionie.
100 tysięcy ludzi.
Ej, do you feel it? Fucking air condition in the stadium.
My oglądamy wasz program.
My sobie ustawimy taką temperaturę, jaką będzie chciał Robert Lewandowski, bo kapitan sobie wyznaczy temperaturę na stadionie.
Po pierwsze,
Niech zamawia, jaka temperatura chce, tak ustawimy, ile chce.
Robert musi pamiętać, że powinien od czasu do czasu jakiś autograf złożyć, bo jak się nieraz do niego podchodzi, to nie chce tego robić.
A ty jesteś, zarządzasz tam temperaturą w Teksasie na stadionie, czy jak?
Nie,
Ale jesteś w stanie to załatwić.
Słuchajcie to imię, Jerry Jones.
Jerry Jones!
Dallas Cowboys owner, to jest jego stadion.
Okej.
Jerry Jones.
Give me contact to Jerry Jones.
Udało mi się grać przeciwko Robertowi Lewandowskiemu 20 lat temu.
Okej. Słuchajcie.
Można pozdrowić wszystkich kibiców Rakowa Częstochowa?
Pozdrówcie, pozdrówcie.
Pewnie. O, patrzcie.
Górnik Zabrze! Górnik Zabrze!
I 20 lat temu
Kontra Robert Lewandowski 20 lat temu. Ten pan. Wow. Pokażmy.
Zobacz,
mam rozegranych 500 meczy w ŁKS-ie Łomża.
co tu się dzieje.
I w tym roku ŁKS Łomża ma stulecie klubu, będzie w następnym roku miał.
Co tu się dzieje?
Wracamy na finał.
To nie jest lewy.
Nie, to jestem ja.
Ale tu
No. Inne zdjęcie.
A to pokaż to, jak masz.
Mam.
Czekaj.
Występów pierwszej reprezentacji. ŁKS Łomża. Jest.
ŁKS Łomża. Pozdrawiamy.
Czekaj, bo on musi znaleźć...
No i zaraz, no i co teraz?
Musi znaleźć to zdjęcie.
Rakowa uważasz w sytuacji?
Ja się odwrócę, bo mnie szokuje ta galeria.
Po raz pierwszy padnie to nazwisko w Meksyku. O sytuacji Marka Papszuna w Rakowie i Legii.
No jak dla mnie to troszkę słabo to wygląda. Nie powinien opuszczać drużyny w połowie sezonu. Powinien poczekać. I wtedy wiadomo, biznes jest biznes, ale trzeba robotę dokończyć. Skończyć robotę, pożegnać się jak człowiek Nikt nie ma do niego żalu. W Czesławie jest legendą, będzie, zrobił to, co zrobił przez tyle lat, ale trochę słabo to wygląda.
Ale masz koszulkę, kozak. Polska 1982.
O!
No naprawdę, to jest taka, wiesz.
Replika, ale...
No i co z tym zdjęciem?
Nie wiedziałem, że szukamy tutaj wśród miliona zdjęć.
O ty, on teraz tak pokaże, ma z Ronaldinho, Maradona, czy leci dalej? <laughs> Nie?
Nie, a kto to jest?
Panowie, ale szacun, ale
<laughs>
Możemy zrobić sobie zdjęcie?
Tak, pewnie.
no przecież, no pewnie, ale poważnie przyjechaliście tutaj, bo zobaczyliście, że są Mistrzostwa Świata.
Nie, my jesteśmy...
Czekaj.
No.
Michał, daj mu znaleźć.
Momencik. To jest, teraz jest prawda taka, że mieliśmy grać mecz w środę na hali, znaczy
Prawda, no.
ja nie mogłem, bo jestem chory, więc napisałem do kolegów, że jestem chory, mnie nie będzie, ale że jest coś takiego jak Polska gra Mistrzostwa Świata tutaj w szóstkach, a my będziemy w Cancun i wynik jest z Łotwą 6-2 i później jest 4-1.
2. 4-1 z Argentyną.
Tak, więc mówię, chłopaki, jeżeli damy radę, to idziemy na następny mecz. Nie daliśmy wczoraj rady, bo oczywiście...
Słuchaj, dobra, idziemy, bo nas okłamał z tym zdjęciem z Lewandowskim.
Ale słuchaj, ale co prawda z Houston to
Moment, moment.
Pamiętajcie,
2 godziny lotu, co?
Ja nie...
Chodźcie sobie zdjęcie. Marcin, zrób zdjęcie.
I zobacz, tutaj też aligatory.
Panie Marcinie.
najważniejsze, żebyśmy mieli Jerry Jones.
Finale! Jerry Jones, tak jest!
My musimy mieć kontakt do Texas, Jerry Jones.
Jerry Jones, pamiętajcie!
On decyduje o stadion, jaka temperatura. Poczekaj, czekaj, najpierw zdjęcie, dawaj.
Zenek, chodź tutaj.
Teraz ja się zwracam z apelem do Roberta Lewandowskiego.
Musi otworzyć chyba się.
Robert, kapitanie, patrz, tutaj są kibice z Teksasu i jesteś tutaj w rywalizacji z jednym z tych gości i on bardzo chciał od ciebie autograf, mówi, że kilka razy polował, także zobaczcie, to jest młody Lewandinho.
Grając z Świetne.
No, to jest, słuchaj, ja myślę, że Robert, jak to obejrzy, to są szanse, to są szanse. Słuchaj, pisze jakaś Audia, to... <laughs> Dzięki panowie, trzymajcie się. Idziemy, idziemy. Do widzenia, do widzenia, dziękujemy bardzo, do widzenia, do widzenia, do jutra.
Bo oni dają live'a, a my nie możemy się dodzwonić do was.
Tutaj jeszcze social media światowe, Oman także.
To nieraz, bo nieraz człowiek chce porozmawiać na temat.
Słuchajcie, <clears throat> trener czeka.
Czeka. Słuchajcie, łapki w górę, bo naprawdę dziękujemy wam mega, ponad 11 na żywo dzisiaj.
Where's Michael? Gdzie jest Michał? <clears throat> Michał się zgubił. <laughs> Gdzie?
My chcemy tę transmisję zakończyć klamrą. Dlatego chcemy się...
No ale nie mamy Michała, nie mamy Michała. Where is Michael Paul? Where is Michael Paul? Where is Michael Paul?
Michał już się zgubił, że na wieczór się zgubił.
Idzie, idzie. On nas nie widzi.
On wie, że gdzieś jest dobry balet, dlatego się zrywa.
Ten. Polska.
Co jest?
Widzicie, Teksas, Teksas, słuchajcie, to była naprawdę dobra noc dla reprezentacji Polski. Kto nie znał jeszcze tej dyscypliny sportu, to myślę, że mógł się lekko zakochać w soce, bo no ja przyznam, że na żywo, nie w telewizji, też oglądam pierwszy raz ten turniej i naprawdę ta gra jest fajna, szybka, efektowna dla oka.
In my room.
O, oni prowadzą, patrz, Rumunia.
No, to jest biała Rumunia. <laughs> Ty jesteś na południe od Timisoary.
Nie, oni to wiesz.
Chodźcie, pokażemy teraz, gdzie my naprawdę jesteśmy, w jakim mieście.
W Liverpoolu.
Tak.
Liverpoolu, patrz,
Zobacz, zobacz, Neo.
Ciepło się zrobiło.
Merseyside, idziemy zaraz na Anfield. Trochę oszukiwaliśmy z tym Meksykiem. Widzicie?
Tak, tak.
Liverpool, no.
Co, kończymy chyba, zawijamy.
Tak,
Szkoda kończyć. Słuchaj, myślę, że Soka, Mati, nie miała nigdy takiej oglądalności jak dzisiaj. 13 tysięcy.
Ale powiem tak.
13 do...
Się dzisiaj byli jak lwy, a w zoo. <laughs>
Uła. To pójdzie grubo.
Dobra, to co, zawijamy temat?
Dziękujemy wam.
Ale jesteśmy jutro, widzimy się. Pierwsza w nocy, warto.
Ciao, ciao.
Widzicie, że warto zarwać dla tych chłopaków i dla tych też.
Ciao. I pamiętajcie, stadion w Teksasie, Jerry Jones, on ustawia temperaturę. <laughs> Także musimy dotrzeć do Jerry Jones. Kto ma kontakt do Jerry Jones, call kanał sportowy, call me. Trzymajcie się, ciao.
Nie tylko zarabiaj pieniądze. Inwestuj w akcje i ETF-y bez prowizji w XTB.